No, jakbym miał skomentować te dwa ostatnie mecze, to na pewno jest duży, duży postęp w grze. Jeżeli chodzi o grę taką czystą na boisku i mentalnie, także myślę, że no, zauważalny jest progres tej drużyny. Jestem z zespołu zadowolony. No wiadomo, że sam remis nie jest jakby takim zawsze takim szczęśliwym wynikiem, ale mam szacunek do tego wyniku i jeszcze raz powtarzam, w porównaniu z ostatnim meczem to jest dużo, dużo lepsza gra i dużo, dużo, dużo lepszy przeciwnik. No też szczęśliwy, można by powiedzieć, ale szczęścia zawsze w sporcie jest dużo potrzeba. My też mieliśmy parę sytuacji, gdzie dwa razy bodajże Unia wybijała piłkę z bramki, także no, na pewno się pamięta te końcowe momenty, także no, niech będzie, że to troszeczkę szczęścia, ale w sporcie musi być troszeczkę szczęścia. No, nie mam zarzutu co do drużyny, do chłopaków, którzy dzisiaj wyszli i pokazali przede wszystkim charakter, bo ich dużo było na boisku i głośno było, także na pewno jest to strata, bo nie ma tej rywalizacji przed meczem, no ale trudno, takie jest życie piłkarza.